Pierwszy front flip zawsze asekuracyjnie idzie na plecy. Ale tak źle jak ten się zaczął, nie? Siemaneczko, ja jestem Dirtowy Bubu i witam Ciebie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się w Ostrzycach Dirt, jest z nami Natan.
Siema, siema.
I dzisiaj mamy konkretne zadanie. Dzisiaj będziemy nagrywać jedną z sekwencji na Red Bull Bike Part. Ubrałem się właśnie w ochraniacze, Natan się ubiera w ochraniacze i chillujemy na dywaniku Kubusia Puchatka. I ogólnie dzisiaj też będę miał pierwszy raz okazję pojeździć w nowych ochraniaczach, które sobie kupiłem po ostatniej glebie w Strachowie. Tam, gdzie robiłem bekobara i po prostu strasznie upadłem na bok, sobie tutaj cały poździerałem bok, to stwierdziłem, że inwestuję sobie teraz w takie spodenki i mam pod jeansami już je założone. I jak widać, one już tutaj mają takiego pada, a dokładnie tutaj mam taką bliznę, także mam nadzieję, że te spodenki się sprawdzą. Kupiłem sobie jeszcze taką zbroję. Dzisiaj jak będą tam próby fronta, to sobie ją założę, ale to zobaczycie potem. Będę w niej takim byczkiem, ale i tak jestem byczkiem. Dobra, lecimy na rower. Nieważne w jakie miejsce jedziesz, zawsze pamiętaj, że przed jazdkami ogarnij to miejsce. Jak trzeba, to gdzieś podlej, a po jazdkach zostaw je lepiej niż zostałeś wcześniej, bo tak nakazuje kodeks prawdziwego dirtowca. Hopeczki odsłonione, druga hopeczka przegrabiona. Będziemy się zabierać właśnie za testy. Zawsze ten pierwszy skok jest taki, no powiedziałbym, ciekawy, ale na tej miejscówce bywałem wielokrotnie, praktycznie co roku tutaj był organizowany dżemik, hopeczki się jakoś specjalnie nie zmieniają z roku na rok, także myślę, że już w pierwszym skoku powinno być spoko, więc lecimy. Okej, po kilku skokach stwierdziłem, że przebieram się już na właściwie, biorę full face'a, wziąłem zbroję, którą będę testować.
I jest to taka zbroja, która się trzyma na takiej lajkrze, że to nie jest tutaj kawałek plastiku i nie wiadomo co, tylko po prostu wszystko jest tak jakby w koszulce. I będziemy próbować, czy to dzisiaj działa, bo jak wiadomo pierwszy front flip zawsze asekuracyjnie na plecy, ale to dopiero przed nami. Ale na front flipa musicie jeszcze trochę poczekać. Na razie polecimy sobie z flipkami na pierwszej hopie, może jakiś flip barek na drugiej hopie się zakręci. Potem, nie tracąc energii, będę chciał przechodzić do flip whipa, bo moim takim celem na dzień dzisiejszy jest zasadzenie flip whipa na pierwszej hopie i w przejeździe z front flipem na drugiej hopie. Ale najpierw sobie to muszę porobić osobno. No, dobra, zaczynamy od backflipów. Ok, polecimy sobie z przejazdem beko bar na pierwszej hopie i beko opo bar na drugiej hopie. Lecimy. Coś mi tutaj brakuje prędkości na tą drugą hopę. Robię, to się będę czaić. Stwierdziłem nie tracić czasu na tego beko opo bara, tylko od razu polecieć z flip whipkiem. Pierwsza próba troszeczkę za krótko, ale ogólnie szedł dobrze i czułem się z nim w porządku, więc będzie podejście drugie i mam nadzieję, że odjechane. Elo.
Ty zobacz, jak się robaki biją.
Backflip bar spin na pierwszej hopie i flip whip na drugiej hopie. Będę chciał to zrobić jeszcze raz czyściej, póki mam jeszcze siłę, a potem zobaczymy. Może podziałamy nieco mocniej. Albo i nie, bo w sumie jest dzisiaj bardzo gorąco. Mówiłem już, że dzisiaj jest ciepło. Czy ja mówiłem już, że jest ciepło? Jest ciepło. Jest dzisiaj ciepło. Sobie co dwa skoki robimy przerwę, bo jesteśmy tutaj też jakoś koło godziny popołudniowych i no jest ciepło. Red Bull Bike Part 2. Dirtowy Bubu mówił. Siedzi przejeździk, który jest już w 100% na czysto, tak jak chciałem. I zajaweczka, bekobar i flip whip na drugiej. Teraz jest rozkmina następująca. Zasadzę sobie fronia na drugiej hopie. Robiłem to już tutaj wcześniej, ostatnio na dżemie jakoś rok temu i siadło z którejś próby. Pamiętam, że trzeba tutaj było jechać nieco wolniej. Tego tutaj mi brakuje w przejeździe w sumie, bo gdybym zrobił flip whipa na pierwszej fronie, na drugiej, to już by była naprawdę solidna linia. Ale szansa, że zrobię fronia z bomby jest... No właśnie, zobaczymy jaka jest.
Dzisiaj się z Natanem bijemy o to, kto ma najlepszą glebę. Dajcie znać w komentarzu. I powiem wam szczerze, że ten ochraniacz na plecy robi robotę. Wytestowany dzięki Soczek, że za szybką przesyłkę przydała się. No, były to dobrze wydane pieniądze, bo jak wszyscy wiemy, pierwszy front flip zawsze asekuracyjnie idzie na plecy. Ale tak źle jak ten się zaczął, nie? No jestem debilem, tutaj obok jest basen z gąbkami. RKO. <laughs>
Wyglądasz jak ja w Kielcach.
No, tylko że z tą różnicą, że ja mam coś założone na sobie, a ty w Kielcach byłeś, no.
Bez koszulki.
A teraz bez buta.
Oła.
Czujemy się skasowani. Ogólnie taki odcinek dzisiaj dosyć mocno i bangerowy, i nie bangerowy. Mieliśmy konkretną misję do wykonania. Ja swoją zrobiłem w połowie. Natan, w ilu procentach zrobiłeś swoją misję? No, czyli że jest tak, czyli że spoko. <laughs> Korzystając z tego, że po ostatnich glebach jesteśmy tutaj dosyć mocno rozłożeni na łopatki, a w sumie to nawet na plecy, to opowiem wam troszeczkę o rowerze, który zbudowałem kilka odcinków temu. Dużo pytacie się, dlaczego taka zmiana, co mnie podkusiło, żeby to zmienić. Otóż kupiłem tą ramę od mojego znajomego Artura z Wrocławia. Pozdrówki lecą dla ciebie, Artur. I kupiłem ją dosyć okazyjnie jako cały rower. Potem podmieniłem ramę Gamer z tym Marinem i tak jakby sprzedaję Gamera na częściach z Marina, a została mi ramka i mniej więcej fajnie to wyszło finansowo i dlatego się zdecydowałem na tą ramę. Rama jest dużo krótsza od każdej ramy, którą miałem, dlatego bardzo fajnie robi mi się na niej tail whipy, także to jest takie moje pierwsze wrażenie. Obawiałem się bardzo mocno tego, że przy 360 bar spinach, że gdzieś tam będzie mi blokować kierownica o kolano, że będą się działy jakieś takie dziwne rzeczy, ale póki co nie zauważyłem czegoś takiego. Trochę dziwnie mi się robi bar spiny na wprost, może trochę mniej pewnie, ale w sumie to nie jest takim jakimś dużym minusem tej ramy. Też się gdzieś tam pojawiały wcześniej pytania, co się właśnie dzieje z tym gamerem. No, gamera teraz sprzedaję, a dlaczego w ogóle go zmieniłem? Ogólnie z założenia projekt gamera był po to, żeby sprawdzić, czy da radę na tej ramie po prostu zrobić jakieś dobre sztuczki, czy ona się w ogóle nadaje do latania. Jak widzieliście, objechałem z nią kilka sporych eventów. Byliśmy na tej ramie w Białce, byliśmy na tej ramie na Dualu chyba nawet. Na pewno byliśmy na Łysej. Były zrobione front flipy, były zrobione flip whipy, były zrobione różne sztuczki. Także myślę, że da się. Jeżeli macie taką ramę, to ja nie widzę tutaj przeciwwskazań, żeby po prostu napierdzielać. No i to tyle o rowerze.
Mam nadzieję, że podoba Wam się ten odcinek. Jeżeli macie jakieś pytania do roweru czy do mnie, to piszcie w komentarzach, a my widzimy się już wkrótce, moi kochani, z fartem.
Jak zawsze mówisz, że z fartem, że elo, nie? To teraz powiedziałeś, że widzimy się z fartem.
<laughs> Że nie wychwyciłeś tego? <laughs> Że nie było spacji.
No nie, nie było spacji.
Dobrze. Jestem gotowy jak nigdy wcześniej.